Bardzo lubię biegać w sztafecie, ale to jest inny stres, bo jednak odpowiadam za całą sztafetę. Troszkę się stresowałam po, po żółtej kartce, znaczy może przed, bo tak czułam, że to mogłoby być coś u mnie, ale to nie był falstart. Yy, więc było lepiej niż w Monachium, bo dwa razy trenowałam z Kristi na rozgrzewce, a w Monachium zero. Więc powoli się wdrażam w drużynę.
Myślę, że było dobrze, to ogólnie to ostatnią biegała sztafetę, nie wiem, może w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a na drugiej zmianie to pierwszy raz w życiu, ale wydaje mi się, że dla pierwszego razu było dobrze. Trzeba jeszcze poprawić błędy.
Tutaj było trochę presji, bo chciałyśmy wejść do tego finału, to trochę tej adrenaliny było. Podałam, Kristi mi podała pod koniec strefy, no ale myślę, że jutro jest nowe rozdanie i powalczymy o jak najlepszy rezultat.
E, Jest moc, no bo tu pewnie dziewczyny już pewnie poruszyły ten temat, że było dużo błędów. E, Ja dałam co mogłam i po prostu nie mogę stać, bo mnie tak dwójki ciągną, że zaraz umrę. Ale fajnie, bardzo się cieszę. Miejmy nadzieję, że, że będziemy w tym finale i że dalej jesteśmy, chociaż no nie wiadomo, bo myślałyśmy, że wszystko jest okej, a tutaj nas zaskoczyli dziwną e, sytuacją, ale miejmy nadzieję, że wszystko jest okej. E, Z dziewczynami się dobrze dogadujemy, jest fajna atmosfera, chociaż czasami mnie każda z nich denerwuje, ale cieszę się, że mogę im to powiedzieć, że mnie wkurzają. <laughs> I, i co, no, jedziemy z tym dalej, no.